Halo, halo ludzie, hipisi, hipsterzy i kosmici, mówi do Was KNUR Konesur i dzisiaj będzie o whisky, z którą ja mam pewien problem. Znaczy, nie mam problemu z nią, bo to jest całkiem w porządku whisky, ale mam problem z całą tak jakby ideą, która za tą whisky stoi. I będzie to dzisiaj ten tutaj stojący za moimi plecami Cù Bòcan. Cù Bòcan z akcentem na końcówkę kan, ale Cù Bòcan, Cù Bòcan, jakkolwiek, to jest starogelicka nazwa, powiedzmy. Jeszcze w tym designie z podpisem, że jest to produkt destylarni Tomatin. Cù Bòcan. Cù Bòcan wyszedł w 2013 roku, o ile dobrze pamiętam. Oj, teraz słońce też wyszło, żeby troszeczkę mi spłatać fikla. Cù Bòcan wychodzi w 2013 roku. W 2013 roku fala popularności dymnych whisky z Islay, czy też ze Skye, czy też nawet Ledaiga z wyspy Mull, z destylarni Tobermory, jest już na tyle mocno rozwinięta i pojawiają się nowe destylarnie, pojawiają się wypusty już z nowych destylarni, pojawiają się różne ciekawe i dziwne kombinowane wypusty z już dosyć dobrze znanych destylarni, które są kojarzone z bardzo mocno dymnymi whisky, że destylarnie highlandowe, czy też destylarnie z Speyside zaczynają chcieć troszeczkę kawałek sobie tego tortu jednak odgryźć. I takim właśnie między innymi zabiegiem jest Cù Bòcan. Był tutaj już jakiś czas temu Ballechin, który jest tworem Edradour. Jakiś czas temu na tej fali tak jakby zastanawiania się nad tym, czy dymne whisky z Highlandów i ze Speyside mają sens. Kupiłem też przy okazji Old Ballantruana, który jest do zrecenzowania, i kupiłem też Benriacha Curiositas, który też jest dymnym tak jakby odpowiednikiem, dymnym twistem właśnie takich rzeczy. I w moim przekonaniu człowieka, który jest nauczony dymnych whisky właśnie przez whisky z Islay i wręcz nawet przez odwiedzanie whisky z Islay, które tak jakby zapoczątkowało w ogóle moją wielką pasję do dymnych whisky. Smak whisky Speyside'owych i Highlandowych, które są dymne, to nie jest ten sam smak, to nie jest ten sam typ dymności i coś zawsze z tymi whisky, przynajmniej jak na razie z tymi, których próbowałem, coś zawsze z nimi jest nie tak i czegoś mi zawsze w nich brakuje. Ta dymność jest taka bardziej ogniskowa niż wędzarnicza i coś mi w tej dymności takiej bardziej ogniskowej niż wędzarniczej właśnie nie pasuje.
Wchodzi właśnie, znaczy nie wchodzi, no i w tym momencie wchodzi temat Cù Bòcana. Cù Bòcan to jest whisky z destylarni Tomatin, o której jeszcze w tym designie, w tym brandingu można było się dowiedzieć z tego opakowania, ponieważ Cù Bòcan w momencie, kiedy kupowałem tą butelkę jakieś pół roku temu, istniał tylko jeden Cù Bòcan. W tym momencie istnieją trzy Cù Bòcany, które są w produkcji, natomiast w sklepach można kupić prawdopodobnie cztery Cù Bòcany. Można kupić tego oryginalnego Cù Bòcana w starym opakowaniu, w starym brandingu, że tak powiem. Można kupić coś, co teraz się nazywa Cù Bòcan Signature, który jest tym samym produktem, tylko że w odświeżonej szacie graficznej i za którego Tomatin życzy sobie jakieś 8-9 funtów więcej, prawdopodobnie 50 zł w Polsce więcej. I można kupić dwa Cù Bòcany, które nazywają się Creation. Creation numer 1 i Creation numer 2. Ale o tym będzie więcej w kolejnym odcinku, ponieważ jednego z tych Cù Bòcanów Creation będę miał do zrecenzowania. Z jednej strony wszystko tutaj się zgadza, ponieważ no z jednej strony nie mamy podanego wieku, więc to się nigdy nie zgadza, ale mamy 15 ppm dymu, mamy 46% alkoholu, nie mamy filtracji na zimno, prawdopodobnie nie mamy też żadnych barwników, więc to całkiem, całkiem fajnie się to zapowiada. Mamy leżakowanie w beczkach dziewiczych Virgin Oak, mamy leżakowanie w beczkach po bourbonie i mamy leżakowanie w beczkach po sherry. I one są wszystkie trzy ze sobą zmieszane. Tomatin zdawał sobie sprawę z tego, że to nie jest jakiś ogromny rynek, w który oni się, znaczy, że nie będą w stanie się wgryźć jakoś tak na tyle mocno, żeby to był jakoś strasznie, strasznie znany i mocno sprzedawalny produkt, więc produkują 13 tysięcy butelek rocznie. Od tego tam 2013 roku, w którym ta whisky została wprowadzona do sprzedaży. W momencie, kiedy ta whisky została wprowadzona do sprzedaży, Cù Bòcan, ten design był taki dosyć mroczny i ciemny, trochę to zresztą przypomina testy Rorschacha do pewnego stopnia. Tomatin bardzo mocno podkreślał, że jest to whisky z destylarni Tomatin, żeby zbudować jakieś takie powiązanie w głowach konsumentów. Czy to się udało? Trochę trudno powiedzieć, ponieważ to teraz Cù Bòcan ma zupełnie inną szatę graficzną i teraz już się do tego powiązania z Tomatinem nie przyznają. I wydaje mi się, że idąc trochę w ślad różnych innych destylarni, które po prostu swoje dymne whisky wypuszczają jako zupełnie inny produkt o zupełnie innej nazwie, to i Tomatin też stwierdził, że Cù Bòcana będą sprzedawali po prostu jako inny produkt faktycznie. Więc tych wspominek o tym, że to jest Tomatin, już na współczesnych Cù Bòcanach nie ma. Ten stary design, Cù Bòcan, Cù Bòcan znaczy taki powiedzmy demoniczny pies, taki bies, taki hellhound powiedzmy powiedzmy z angielskiego, który nawiedzał pobliskie wioski, nawiedzał pobliskich mieszkańców, czy mieszkańców pobliskich do Tomatina przez ileś wieków. Nawet nie przez ileś tam lat, tylko przez ileś wieków jest wspomniane. I tutaj zresztą z tyłu opakowania jest cała ładna historia o tym, jak kiedyś jeden z pracowników destylarni poczuł jakąś taką nieopisaną, nieludzką ochotę, żeby tego demonicznego psa, który tam się pałętał, pogłaskać i w momencie, kiedy go dotknął, to on się rozsypał, znaczy rozpadł się, tak jakby odpłynął ten jego duch i te jego nozdrza, z których taki ten dym wylatywał, sobie zniknęły i uleciały gdzieś tam w przestrzeni. Także historia całkiem, całkiem ciekawa. Aczkolwiek no jakoś niespecjalnie się przyjęła i wydaje mi się, że po prostu ludzie, którzy słyszą o jakichś takich demonicznych rzeczach, trochę nie jest to, no jest to po prostu w jakiś sposób nietrafiony chwyt marketingowy, żeby dobrze sprzedawać, więc żeby to się dobrze sprzedało. Także mimo tego, jak bardzo dużo tutaj jest napisanych fajnych rzeczy na jej temat, że jest single malt Scotch whisky, light smoke intertwined with rich citrus and exotic spices i non-chill filtered, jest to też podkreślone na tym opakowaniu, to to wiele nie daje, jeżeli jest to coś, co ludzi do końca sobą jakoś nie przekonuje. No nie wiem, mam od samego początku tak jakby mieszane odczucie na temat tego produktu, mimo że produkt sam w sobie jakoś specjalnie zły nie jest. On też jakoś specjalnie niczego nie urywa, co może być dla niektórych ludzi trochę spoilerem w tym momencie, ale dla regularnie oglądających kanał chyba wielkim spoilerem nie powinno być. Tak, pro forma, tylko zobaczymy sobie, jak wygląda butelka. Butelka w wersji 200 ml jest takim najzwyczajniejszym bączkiem, który niczym nie odstaje od innych tradycyjnych, zwykłych butelek 200 ml. Plus jest taki, że jest tutaj korek, w przeciwieństwie do miniaturek takich 50 ml, gdzie korka by nie było. To chyba tyle, ile można powiedzieć o samym Cù Bòcanie. Może jeszcze tylko tyle, że w Polsce tego oryginalnego Cù Bòcana można było dostać za około 200 zł, w Wielkiej Brytanii za około 35 funtów. Natomiast ten nowy, odświeżony Cù Bòcan Signature z tym nowym funky designem, który zobaczycie w przyszłym odcinku, jest trochę droższy. Kosztuje 43-44 funty w Wielkiej Brytanii i około 250 zł w Polsce. Dlaczego? Trochę trudno mi powiedzieć. Teoretycznie jest to ta sama whisky, ten sam produkt, ale tak sobie spece od marketingu zażyczyli i tak tą whisky uplasowali cenowo na takiej półce. Na nosie trochę dymności, ponieważ ja tej dymności bardzo mocno szukam, więc ona jest tutaj wyczuwalna. Dużo cytrusów. Taka bardzo charakterystyczna dla Tomatina cecha, którą dużo ludzi wspomina, to są ananasy, które gdzieś tutaj faktycznie są wyczuwalne. Jak dla mnie może bardziej nawet w kierunku takiego marynowanego, piklowanego imbiru, jaki dostaje się do whisky, jaki dostaje się do sushi. Myśli o whisky, co nie? Takiego imbiru, który dostaje się do sushi. Jak dla mnie bardziej w kierunku trochę pomarańczy, trochę bardziej w grejpfruty i owoce w tym stylu. I to wszystko jest gdzieś tak troszeczkę owinięte właśnie dymem. I to słońce, które dzisiaj wychodzi w tej z powrotem, to też mi na pewno nie będzie pomagało. Także cytrusy, trochę dębiny, trochę pieprzności, trochę jakichś takich rzeczy w stylu cynamon z jabłkami, jakiegoś takiego jabłecznika, jakichś takich elementów też. Znowu tak jak przy tym Portwoodzie, Portkasku, który był w ostatnim filmie, trochę jakichś takich elementów grzańcowych właśnie. Może troszeczkę jakiejś takiej orzechowości, czegoś w tym stylu, ale nie jakoś specjalnie dużo. Niektórzy ludzie wspominają tutaj banany, ale jak dla mnie to troszeczkę to za daleko idące skojarzenie. Może po prostu dużo różnych innych aromatów się w jakąś taką słodycz takich kandyzowanych bananów gdzieś tutaj spina, ale samych bananów bym z tego chyba za bardzo nie wyróżnił. Dużo słodyczy, dużo, dużo, dużo wanilii, ale to chyba na dobrą sprawę tyle. Im więcej się wącha z tego kieliszka, to ta dymność jest dużo mniej wyczuwalna, tak naprawdę. 15 ppm dymu. I ta dymność też, ten charakter tej dymności jest taki inny niż dymność z destylarni z Islay. Tam mi się ona zawsze kojarzy z jakimś wędzeniem, z jakimś takim produktem spożywczym, który został uwędzony, więc miał jakiś tam kontakt z tym dymem. Natomiast tutaj ta dymność się kojarzy trochę bardziej po prostu z ogniskiem i z jakimś takim węglem drzewnym, z trochę bardziej jakimś takim zapachem może ciuchów po ognisku, czegoś bardziej w tym stylu, czy tam następnego dnia po ognisku, jak pachną te ciuchy. Czegoś bardziej w tym stylu, z takim dymem, ale bardziej z drzewa i z drewna, niż dymem typowo z torfu. Ale to tyle moich dywagacji, trzeba tego spróbować. Sláinte. Alkoholowość, która tutaj jest, uderza dosyć szybko w nos i bardzo szybko ulatuje. W jamie ustnej się nie trzyma, nie trzyma się też w przełyku, może gdzieś dopiero na samym końcu przełyku. Także przyjmuje się to dosyć gładko i dosyć fajnie. Jest tutaj trochę takiej kwaskowatości, która kojarzy mi się trochę bardziej z Glencadamem dziesięcioletnim, takiej trochę takiej bardzo jasnej, słomkowatego aromatu, jakby trochę trawiastego. Może to ta dymność trochę się gdzieś w jakiś taki sposób objawia. Może trochę bardziej trawa cytrynowa, która trochę bardziej skręca w kierunku takiej normalnej trawy, jakiejś takiej polnej, jakiegoś takiego świeżo polnego, sianokosowego, świeżo koszonego klimatu.
Ale zdecydowanie cytrusowość, zdecydowanie taka lekka kwaskowość tutaj jest. Nie czuć za bardzo tych takich słodszych owoców w stylu pomarańcze. Może troszeczkę takiej cierpkości grejpfrutowej, ale bardziej bym szedł w kierunku takiej taninowości z tego, że jest tutaj jednak wpływ też Virgin Oak na ten alkohol. Trochę dębiny, trochę imbiru, może faktycznie trochę tych bananów, gdzieś tam ta słodycz w taki sposób jak takie kandyzowane, mocno, mocno przejrzałe banany, już takie brązowe praktycznie w środku, to gdzieś taka słodycz bardzo, bardzo ciężka, ale jest jej bardzo mało i ona jest gdzieś też daleko, daleko w tle. Jak ten alkohol troszeczkę sobie odleży na języku, to zaczynają wychodzić trochę bardziej przyprawy i trochę bardziej jakaś taka grzańcowa korzenność, która była też i w 14-letnim Tomatinie. Ale tutaj może trochę bardziej w kierunku właśnie takiego cynamon, może trochę anyż, może bardziej kolendra, może trochę bardziej w takim kierunku niż te goździki, które były tam takie typowo grzańcowe. Słodycz trochę też kojarząca się z taką skórką bardzo słodkiego czerwonego jabłka. Natomiast ta dymność jest taka gdzieś tutaj, no tak trochę jej jest, trochę jej nie ma. Jest bardzo delikatna, bo to tylko 15 ppm. Nie dominuje tutaj niczego. Istnieje na dobrą sprawę tylko na początku przez kilka pierwszych sekund po wypiciu tej whisky i ona gdzieś zaczyna sobie bardzo szybko oddryfowywać i ulatywać. Więc mam trochę mieszane odczucia co do tego Cù Bòcana. Z jednej strony fajnie, ponieważ to sprawia, że jest na rynku więcej whisky, które są teoretycznie dymne, ale nie ma tutaj gdzieś czegoś po prostu brakuje, żeby to było wystarczająco ciekawe, żeby mnie jakoś specjalnie ujęło. Ujął mnie ten marketing i ujęła mnie ta oprawa graficzna tego takiego demonicznego psa i tego, że tak jakby w ogóle wspominanie o jakichkolwiek demonach i jakichkolwiek takich skojarzeniach złych, demonicznych, jakiejś czarnej magii i tak dalej, raczej się specjalnie z tym nie spotyka, ponieważ dużo ludzi ma jakieś swoje zabobony i mogą być przez to wręcz odstraszeni niż zachęceni. Także jak dla mnie plus dla Tomatina, że byli odważni na tyle, żeby w taki sposób poprowadzić marketing tego produktu. Natomiast kilka lat istnienia tego produktu minęło i teraz w 2019 roku wypuszczona została zupełnie, zupełnie zmieniona szata graficzna, zupełnie zmieniona butelka. One są teraz takie fajnie wygięte, mocniej wydesignowane. Już nie ma takiego mocnego zestawienia czerni i niebieskości, czy też takiej szarości niebieskiej, powiedzmy, z tego dymu. Już to nie jest takie mocno punchy, tylko te kolory designów Cù Bòcanów, tych trzech, które są teraz na rynku, są bardzo łagodne, bardzo takie pastelowe.
bardzo mocno ugładzone. I ten normalny Cù Bòcan, normalny signature, ten, który jest odpowiednikiem tego, co piłem dzisiaj, jest taki pastelowy, ciemny niebieski. Jest jeszcze jeden, który jest chyba bardziej w kierunku zielonym i jest jeden, który jest bardziej w kierunku takim różowo-fioletowym. I o nim będzie właśnie w następnym odcinku. Także to tyle, co miałem dla Was na dzisiaj. Pozdrawiam. Mówił do Was KNUR Konesur.